Witam wszystkich, z tej strony znowu niestety Pan Rybka. Miałem nie nagrywać dzisiaj, ale późno ten filmik nagrywam. Bo słuchajcie, posłuchałem sobie, przejrzałem sobie jeden filmik i naprawdę po prostu mnie coś tak w środku ruszyło. Wspomniały mi się właśnie młode lata. Także Grzesiu, pozwoliłem sobie też w Twoim imieniu nagrać ten filmik. Co o tym będziesz sądził w ogóle? Nie zwracam się teraz właśnie do starszych akwarystów, ale do jednego akwarysty, który po prostu się cieszył z wygranych prezentów, cośmy ogłaszali u Grzegorza z akwarystyki domowej w domu. Wymienię tego młodego człowieka. Jeszcze nie, jeszcze go nie wymienię. Po prostu przypomniał mi, jak ja kiedyś się cieszyłem z najmniejszej rzeczy, którą dostałem od akwarysty. Także przypomniał mi moje młode lata i naprawdę wielki szacunek dla niego. Ten filmik nagrywam właśnie dlatego, że cieszył się tak, jak ja cieszyłem się kiedyś. Tak się mówi, niewielki prezent, ale cieszy. Także co ja mogę powiedzieć, no to nagrał wilgotny głupik. Także kolego, masz naprawdę szacun u mnie, że potrafisz docenić starszych akwarystów. Oczywiście pana Grzegorza z akwarystyki domowej. Zapewniam cię, że jest naprawdę wspaniałym człowiekiem. Posiada naprawdę wielką wiedzę, co chodzi o ryby. Także na pewno Grzesio się zgodzi ze mną, jak obejrzysz ten filmik, że naprawdę, naprawdę chłopak zasłużył sobie nie na taki prezent, ale moim zdaniem na coś lepszego. Na coś lepszego i Grzesiu, nagrywam ten filmik Późną porą i w Twoim imieniu i w swoim imieniu, nie pytając się o zdanie, po prostu coś zdecydowałem, ale to powiem, jak już przyjadę do Ciebie. Także powiemy to razem. I teraz właśnie mówię nie do tych starszych akwarystów, bo wiem, że oni mają szacunek i rozumią, tylko mówię właśnie do młodych akwarystów, którzy obejrzą właśnie wilgotny głupik filmik. Bierzcie przykład właśnie z tego młodego człowieka, który tak potrafi się odwdzięczyć starszym akwarystom. To naprawdę we mnie uderzyło i to potężnie, potężnie i w imieniu Grześka z akwarystyki domowej i w imieniu moim naprawdę masz szacun i to wielki szacun, jeszcze raz szacun. Także chłopaku, naprawdę potrafisz się słowami odwdzięczyć, a to jest dla mnie więcej znaczy niż na przykład filtr, choćby nawet kosztował 2000, to wolę takie słowa usłyszeć, tak jak dzisiaj usłyszałem o mnie, o akwarystyce domowej, coś powiedział, niż ten taki filtr drogi, choćby nawet i 3000 kosztował. To dla mnie nie jest ważne, ale ważne jest to, coś właśnie dzisiaj nagrał ten filmik i powiedział. Także jeszcze raz szacun i młodzi akwaryści, bierzcie przykład z tego właśnie chłopaka, który naprawdę dostał prezent. Grzegorz z akwarystyki domowej mu wysłał i potrafił naprawdę słowami się odwdzięczyć. To jest właśnie najważniejsze. Najważniejsze w akwarystyce właśnie taki szacunek od młodego człowieka dla starszych akwarystów. Także naprawdę szacunek i pozdrawiam wszystkich, a wy młodzi akwaryści naprawdę bierzcie z niego przykład, bo naprawdę warto. Nie dla korzyści, tylko dla siebie i dla swojego szacunku.
Oczywiście pomijam starszych, bo starsi mają szacunek, co niektórzy młodzi też nie mogę mówić, że nie, ale naprawdę warto od mokrego gupika brać właśnie przykład. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich i na tym będę kończył ten filmik. Naprawdę nie wytrzymałem, musiałem to nagrać, bo mi przypomniał moje młode lata. Powiem wam szczerze, naprawdę za którymi naprawdę tęsknię, za tymi latami, że już nie wrócą. Także naprawdę super, super chłopaku i wielki szacunek. I Grzesio z akwarystyki domowej to samo by powiedział co ja. Także no super chłopie, super. Także młodzi, bierzcie przykład właśnie z tego chłopaka. Mokry gupik. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Cześć.